Proktolog, bo o nim tu mowa, to taki sam lekarz jak każdy inny, z tą tylko różnicą, iż za obiekt swoich zainteresowań wybrał on sobie końcowy odcinek jelita grubego. A co za tym idzie odbyt, kanał odbytu i odbytnicę. Z jakimi objawami powinniśmy zgłaszać się do proktologa? Otóż niewątpliwie weryfikacji wymagają krwawienia z odbytu oraz krew w stolcu. Mogą być one spowodowane prozaiczną przyczyną, jaką są żylaki odbytu, zwane popularnie hemoroidami, ale także mogą być związane z nowotworem jelita grubego. Zmiana rytmu wypróżnień, pojawienie się zaparć lub biegunek lub naprzemienne występowanie obu powyższych dolegliwości również może być związane bądź to z chorobą zapalną jelita, bądź to z występowaniem nowotworu. Z innych objawów, z którymi powinniśmy się zgłosić, to ból w okolicy odbytu, ból podbrzusza, wzdęcie, e, występowanie guzków w okolicach odbytu lub też prozaiczny świąd odbytu. Jak powinniśmy się przygotować do badania proktologicznego i na czym ono polega? Otóż przygotowanie jest prozaiczne, wystarczy zwykła dbałość o higienę. Jeżeli chodzi natomiast o badanie proktologiczne, to tak jak każde badanie lekarskie, składa się ono z wywiadu i badania przedmiotowego. W trakcie wywiadu lekarz zapyta o charakter objawów, długość ich trwania i lokalizację. Badanie przedmiotowe jest dość charakterystyczne. Polega ono na badaniu palcem odbytu i kanału odbytu. Nazywane jest per rectum. Badanie per rectum wykonywane jest w pozycji kolankowo-łokciowej. Zostaniecie Państwo poproszeni o uklęknięcie na kozetce, spuszczenie bielizny do kolan i oparcie się na łokciach. Czy badanie per rectum ma jakieś ograniczenia? Oczywiście tak. Głównym ograniczeniem jest długość palca badającego, dlatego też proktolog w swoim armamentarium ma również inne diagnostyczne gadżety. Do najczęściej wykonywanych badań dodatkowych należą badania endoskopowe, między innymi rektoskopia. Rektoskopia to badanie wziernikowaniem ostatnich dwudziestu czterech centymetrów jelita grubego. Do tego badania trzeba się specjalnie przygotować. To badanie nie może być wykonane z marszu. Pacjent musi przed nim wykonać szereg wlewek oczyszczających ze środka osmotycznie czynnego oraz nie przyjmować pokarmów stałych w dniu badania. Badanie wykonywane jest rurką. Podczas tego badania do światła jelita podawane jest powietrze, co może powodować pewien dyskomfort w postaci e, uczucia chęci oddania stolca. Natomiast ten fakt jest niezbędny do tego, żeby zwizualizować środek jelita i stwierdzić patologię.